Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Patrycja Kubiesa, jestem doradcą podatkowym i mam przyjemność dzisiaj z Moniką Brzostowską chwilkę porozmawiać właśnie na temat czego w sumie, Monia?
Będziemy rozmawiać przede wszystkim o Polskim Ładzie, ale najciekawszych rzeczach z Polskiego Ładu, zmianach, które weszły. Przeplątamy to trochę sobie z Polskim Ładem dwa zero, nowy Nowym Ładem, starym Nowym Ładem, ale zasadniczo chciałyśmy Państwu przedstawić em, najważniejsze zmiany i takie rozwiać wszelkie wątpliwości w zakresie takich trzech głównych e, tematów. Przede wszystkim w zakresie, chyba Patrycja, zaczniemy od samotnego rodzica. E...
Samotni rodzice generalnie bardzo faktycznie taki temat stał się w sumie medialny dość mocno, bo, bo te zmiany wydaje się chyba negatywne, chociaż za chwilkę pewnie będziemy mówić, zobaczymy, jak to bardzo trzeba będzie analizować, co było, co jest, a co będzie.
Zdecydowanie. Samotni rodzice przede wszystkim stracili, tak? Stracili po Polskim Ładzie. Dlaczego? Dlatego, że ustawodawca zabrał im możliwość wspólnego rozliczenia się z dzieckiem. To, proszę Państwa, funkcjonowało do tej pory, czyli do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, e, jako quasi rozliczenie z małżonkiem. Identyczne zasady, e, obliczaliśmy podatek od połowy sumy łącznych dochodów i potem ten podatek, który wyszedł, mnożyliśmy przez dwa i to było zobowiązanie podatkowe do Urzędu Skarbowego. Nasz ustawodawca postanowił jednak po Polskim Ładzie zabrać taką możliwość i wprowadził na otarcie łez, jak to się mówi, ulgę dla samotnego rodzica. Tylko biorąc pod uwagę, że ulga dla samotnego rodzica wynosi tysiąc pięćset złotych, faktycznie jest odliczana od podatku, to wyliczając faktycznie, ile dany podatnik stracił na Polskim Ładzie i na wprowadzeniu tej ulgi, no to zdecydowanie większość samotnych rodziców bardzo bojkotowała tą zmianę. I chyba nawet nasz ustawodawca, nasz rząd ugiął się pod tym, bo projektowane są zmiany w tym zakresie. Zmiany, które mają wejść w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli tak naprawdę, proszę Państwa, teraz żyjemy w takim zawieszeniu, bowiem do lipca istnieje przepis, który tak naprawdę istnieć nie będzie z mocą wsteczną od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Czyli w sumie będziemy mieć tak, że mieliśmy stare zasady, przyzwyczailiśmy się do nich troszeczkę.
Mhm.
Teraz generalnie jesteśmy w stanie nowego rozliczania, czyli tego artykułu dwadzieścia siedem E A, gdzie właściwie mamy stałe odliczenie od podatku. No i tutaj faktycznie, no oczywiście część osób nie będzie narzekała, nie? Bo generalnie jeżeli ktoś nie miał zbyt wielkiego tego podatku do zapłaty, no to być może to odliczenie gdzieś tam dla niego będzie w miarę korzystne, czy być może bez znaczenia to będzie dla niego w jakimś takim porównaniu.
Ale chyba najbardziej właściwie te osoby takie bardziej zarabiające, bardziej zamożne, to one najbardziej narzekały. No i teraz generalnie pojawił nam się ten projekt ustawy pod koniec marca. Ma on wejść w życie niejako od pierwszego lipca, ale ponieważ no, ja sobie nie wyobrażam, jak miałoby wyglądać rozliczenie, nie? Że za pół roku tak i który próg, w związku z tym zdecydowano się gdzieś tam na chwilę obecną przynajmniej w tym projektowanym przepisie przejściowym, że to będzie miało zastosowanie od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ale co ciekawe w sumie też nie, że z zapowiedzi gdzieś tam wychodzi, że może być też tak teoretycznie, że na tych nowych zasadach, które właściwie to za chwilkę znikną, tak, które były przez pół roku, no ktoś może zyskiwać w stosunku do starego rozliczenia, tak teoretycznie.
Mhm.
No i tam z zapowiedzi wynika, że jak sobie tam policzymy w trzech wariantach chyba to zeznanie, tak, według starego ładu, nowego ładu i tego nowego, nowego ładu, to że sobie będziemy teoretycznie mogli wybrać, ale czy to tak będzie wyglądało pięknie, to jeszcze nie wiadomo.
Ale Patrycja, zobacz, do czego dochodzimy. Pamiętasz te lata? Ja pamiętam te lata, jak pracowałam jeszcze w kancelarii doradcy podatkowego i zmiany wchodziły zawsze od pierwszego stycznia. Od pierwszego stycznia zawsze wchodziły zmiany w dochodówce, w V A T wchodziły różnie i nie było z tym żadnego problemu, no bo V A T to jest, można powiedzieć, podatek miesięczny, kwartalny, ale nie, nie ciągnie się, nie ciągnie konsekwencji przez cały rok ze sobą. A dochodówka? Zaczęliśmy od tych zmian w zakresie obniżenia stawki podatku, ile to było, trzy cztery lata temu, które weszły w życie w trakcie roku i teraz, proszę Państwa, już tak to się ciągnie, że zmiany wchodzą w trakcie roku i dochodzimy do ściany i bardzo mocno zostaje to skomplikowane, tak? No bo jednak rozliczyć e, chociażby te zeznanie roczne, tak, w trzech różnych wariantach i uznać, które jest najlepsze i czy na pewno nikt się nie pomyli, no to teraz chwała wszystkim księgowym biurom rachunkowym, które te zeznania podatkowe będą podatnikom pomagać wypełniać, tak? Bo zdaje się, że tego już nawet na papierze nie zrobimy. Nie wiem, jakby to można było wyliczać nawet na papierze.
No, generalnie będziemy po prostu, jeżeli zapowiedzi będą prawdziwe, to będziemy robili na przykład w przypadku małżonków, to w ogóle takie sześć wariantów, według starego ładu, według nowego ładu, według nowego, nowego ładu. I potem taka sama wariacja, ale już z małżonkiem, tak? I będziemy porównywać jedną z tych być może sześciu opcji, choć jeszcze mamy jakby w sumie prawie cały rok, więc może tych opcji będzie więcej i będziemy sobie tak generalnie porównywać i potem wybierać. Natomiast no faktycznie gdzieś tam, no dobrze, że to opodatkowanie osób samotnie wychowujących dzieci się ma nam troszeczkę zmienić, natomiast jakby zwróćmy uwagę na to, że przede wszystkim jakby nie wracają zupełnie te same zasady, tak?
Mhm.
To nie jest kopia starych przepisów i tutaj w sumie z takich dwóch chyba najważniejszych zmian w stosunku do poprzednich, ale tak jak mówimy, no gdzieś tam projektowanych, jest właściwie to, że po pierwsze z tego opodatkowania osoby samotnie wychowującej dziecko już w ogóle nie będzie takiej możliwości, żeby skorzystał więcej niż jeden rodzic. Tak jakby tutaj przy tym jakby obstaje ten ustawodawca nasz i nie chce się jakby tutaj ugiąć, żeby można było to tak jak właściwie w poprzednim stanie prawnym ewentualnie stosować to u obydwojga. I chyba druga też zmiana to jest taka, że planowane są zmiany wysokości poziomu osiąganych dochodów przez te dzieci. W związku z tym zobaczymy, jak to finalnie będzie, ale generalnie też gdzieś tam trzeba mieć w tyle głowy, że to nie będzie zupełnie to samo, co było, troszeczkę na nowych, na nowych zasadach.
Czyli tą zmianę oceniamy na plus, bo możemy potraktować ją jako niebyłą, tak? Czyli nie przystosowujmy się zupełnie do ulgi dla samotnego rodzica, bo ona z naszej ustawy prawdopodobnie zostanie wykreślona i pójdzie w zapomnienie.
Dokładnie. No i co? To w takim razie zastanówmy się, co z tym drugim takim aspektem, dość bym powiedziała w sumie ciekawym, bo kwestia amortyzacji, no bo z jednej strony ustawodawca stwierdził, że w sumie to pasowałoby zrobić tak, żeby te ceny mieszkań, które gdzieś tam no, dość mocno skoczyły do góry, żeby doprowadzić do tego, żeby nie było jakby takiej opłacalności inwestycyjnej, że ktoś, nie wiem, kupuje dwadzieścia mieszkań i po prostu wynajmuje po jakichś takich bardzo wysokich cenach, tak? No więc żeby to się po prostu nie opłacało, no to postanowiono wprowadzić pewne zmiany. I o ile w przypadku właśnie gdzieś tam zmian w kontekście najmu prywatnego i rozliczenia tylko i wyłącznie na ryczałcie od przychodów ewidencjonowanych, to ja jestem w stanie gdzieś tam to zrozumieć. O tyle zupełnie nie mogę zrozumieć przepisów dotyczących braku możliwości amortyzacji tych właśnie na przykład mieszkań, które są wykorzystywane do prowadzonej działalności.
Mhm.
Bo generalnie ustawodawca wprowadza taką zasadę, że jeżeli po prostu dana nieruchomość ma charakter mieszkalny, czyli mieszkanie albo budynek mieszkalny, to nie ma możliwości amortyzacji, a przecież generalnie to nawet ja bym powiedziała, że ja w tej chwili jestem właśnie w takim lokalu biurowym, który ma charakter mieszkalny, ponieważ jest to po prostu kamienica na Starówce w Krakowie. I nie bardzo jakby widzę powód, dla którego mój wybór właściwie nieruchomości pod prowadzoną działalność będzie teraz dość mocno rzutował na moją taką efektywność podatkową.
Ale Patrycja, to jest problemem. Ja też zauważam u nas w Białymstoku. Większość kancelarii czy doradców podatkowych, radców prawnych, adwokatów, notariuszy, biura też często rachunkowe właśnie znajdują się w samym centrum. W samym centrum budowane są jakie bloki albo były budowane, to są lokale mieszkalne tak naprawdę. I ludzie wykupują te lokale mieszkalne, dostosowują do prowadzonej działalności gospodarczej i faktycznie tam nie mieszkają, tylko prowadzą tą działalność gospodarczą. Nie da się tego inaczej robić, żeby zastosować, po prostu być w centrum danego miasta, tak?
Tak, no właśnie ja te, też to potwierdzam. No tutaj akurat Kraków, Starówka i oczywiście jakby no coraz częściej już nam pojawiają jakieś tam biurowce, natomiast no gdzieś tam z uwagi na to, że jednak jest to takie, taka zabudowa no gdzieś tam o takim charakterze zabytkowym, no to nie ma możliwości, żeby tutaj były biurowce. Druga rzecz jest taka, że no jeszcze fajnie, jeżeli my mieszkamy gdzieś tam, znaczy fajnie czy nie fajnie, ale generalnie mieszkamy w dużych miastach, to my mamy w ogóle jakby alternatywę, tak? No ja mogę sobie zdecydować, czy ja zakładam biuro w mieszkaniu, czy w budynku mieszkalnym, czy ewentualnie w jakichś lokalach użytkowych. Ale przecież szereg osób prowadzi działalność w miejscowościach, w których nie ma takiego wyboru, tak? To znaczy, że na przykład, nie wiem, gdybym prowadziła firmę w mojej małej miejscowości, w której mieszkam pod Krakowem, to tam generalnie nie ma żadnych biurowców, takich lokali użytkowych. Ja na przykład, najczęściej tak się zdarza, że te osoby po prostu wydzielają z domów jakąś tam część po prostu o, o takim, o takim jakby przeznaczeniu. Ewentualnie w ogóle budują takie domy, które z jednej strony trochę tam mieszkają, trochę tam pracują i nie ma takiej możliwości, że nagle gdzieś tam, nie wiem, ktoś sobie postawi specjalnie lokal użytkowy tylko dlatego, żeby to mu się opłacało podatkowo, tak? Więc to jest takie, no chyba bardzo niefajne różnicowanie, nie? Że właściwie...
Najgorsza sytuacja, że też osoby, które kupowały te lokale mieszkalne w dwa tysiące dwudziestym czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, też nie wiedziały o tym, że zmienią się przepisy, tak? One wciągały te nieruchomości do działalności gospodarczej z jakimś takim zamysłem, że będą te nieruchomości amortyzowane, że będą obniżać im podstawę opodatkowania, że będzie mniejsze zobowiązanie w podatku dochodowym z tego tytułu. I nagle spotykamy się z rzeczywistością, że prawa nabyte tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia. Mamy przepis przejściowy, który daje nam szansę jeszcze amortyzowania, wrzucania w koszty uzyskania przychodu jakichś odpisów amortyzacyjnych w niepełnym zakresie, tak, ale od kolejnego roku wszystko zostaje zabierane dla tych podatników.
Tak, no i też pojawia się w ogóle jakby taki aspekt, bo, bo z jakiegoś takiego jakby chyba powodu, że um, gdzieś tam się mówi, że no mieszkania to w ogóle tutaj tak jakby nic nie będzie można wrzucać w koszt, to pojawiły się takie dyskusje na temat um, ewentualnych wydatków na no, jakieś tam malowanie, czy na jakieś remonty, drobne prace remontowe. No i tutaj chyba jakby tak trzeba mocno podkreślić, tak, że zmiana dotyczy braku możliwości zaliczania w koszt odpisów amortyzacyjnych, natomiast zupełnie nie ma ona wpływu na wydatki związane z eksploatacją tych nieruchomości, czyli ja dalej, jeżeli mam biuro w jakimś tam lokalu mieszkalnym, no to dalej i prąd, i internet, i nie wiem, jakieś drobne prace malarskie, czy tam jakaś taka, nie wiem, odświeżenie tego biura, jak najbardziej rozliczać koszty uzyskania przychodu będę mogła.
Czyli tak naprawdę remont pozostaje bez zmian. Nasz ustawodawca remontu w ogóle nie objął zmianami Polskiego Ładu, e, tylko tak naprawdę samą, samą amortyzację tych lokali, lokali mieszkalnych. Czyli remontować możemy, czyli przywracać ten stan faktyczny, nie modernizować, nie ulepszać, tak, ale remontować.
Tak, zgadza się. I taka trzecia zmiana chyba, która nam się pojawiła, to nie wiem jakby, jak to generalnie tam u Was w Białymstoku, ale <laughs> Ale Małopolska Krajowa Administracja Skarbowa miała na swojej stronie na Twitterze, w sensie na tym profilu takim swoim, miała taką naprawdę, ja bym powiedziała, że przesłodką, taką reklamówkę, takie właściwie takie zdjęcie zrobione, gdzie było takie serduszko czerwone, to było chyba z okazji walentynek i taki jakiś chyba slogan, coś w stylu wróć do nas.
<laughs>
Ja tak sobie myślę, o co chodzi, nie? No i potem tam widzę pod spodem jakiś komentarz, nie, że to chodzi o tą o tak zwaną ulgę na powrót. No tak sobie pomyślałam, że to tak strasznie miło, nie, jak jestem na przykład za granicą, pracuję w Anglii, no i widzę na Twitterze takie, że po prostu Urząd Skarbowy, no bo wiadomo, że to Krajowa Administracja Skarbowa, ale to tak jakby wiadomo, że podatnicy raczej tak postrzegają, nie, że Urząd Skarbowy prosi, żebym wróciła do domu. Czyli słynna ulga na powrót, tak? To nam się pojawia. W sumie dla kogo, Monia, tak najbardziej to y, mogłaby być ta ulga? Czy faktycznie dla wracających?
Przede wszystkim dla tych, co wracają, ale w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tak? Bo to jest zasadnicza zmiana. Przepisy, proszę Państwa, weszły w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wracać możemy dopiero od pierwszego stycznia. Jak Państwo wróciliście trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to niestety nie obejmują Was, e, zmiany w zakresie tej, e, ulgi na powrót, tak? I możliwości w ogóle zastosowania tej ulgi na powrót. I to jest bardzo ważne, dlatego że gdzieś w internecie możemy często przeczytać, że, e, mogliśmy wrócić i dwa, trzy lata temu, nie ma to żadnego znaczenia. Nie, przepisy weszły od pierwszego stycznia, zatem dopiero od tego okresu je stosujemy, czyli wracamy też dopiero od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A wracając do Twojego pytania, czy osoby z Anglii, e, chciałyby wrócić, e, do Polski? Ja swego czasu dosyć długo mieszkałam w Anglii, pracowałam w Anglii, e, mam mnóstwo znajomych w Anglii i powiem Państwu szczerze, że nie wracają. To nie jest zachęta. Na pewno to nie jest motywacją, tak? Chociaż ciężko też to oceniać, może za dwa, trzy lata, e, będziemy mieć jakieś, e, dane statystyczne, to wtedy faktycznie może tylko ci moi znajomi czy moja rodzina wracać nie chce.
Tak, ale to generalnie w ogóle tak naprawdę trzeba byłoby się zastanowić w sumie, jakby jaki był zamysł tej ulgi. No bo ja tak sobie analizowałam gdzieś tam te przepisy, no to rozumiałam intencję jako ulga na powrót, zresztą też tak to było generalnie reklamowane w trakcie wprowadzania tego Polskiego Ładu, że no to jest dla tych Polaków, żeby oni chcieli wrócić do Polski, tak? Więc to też takie jakby troszeczkę wydawało się, że to takie jest też pod kątem jakby no, wyborców, którzy już tutaj mieszkają, że to takie rząd walczy o to, żeby nasi młodzi Polacy wrócili do Polski. Ale w sumie tak jak można sobie poanalizować jakby te przepisy, to możemy dojść do wniosków, że to nie zawsze jest tak, że tylko i wyłącznie dotyczy ta ulga tych osób, które gdzieś tam mieszkały w Polsce, tu się wychowały i wyjechały na kilka lat do pracy i chciałyby wrócić, bo w sumie z tych przepisów wynika, że nawet gdybym na przykład była obywatelką Chin, która mieszkała przez na przykład cztery lata w Nowej Zelandii, a następnie przeniosła się do Polski i tu przeniosła swoją rezydencję podatkową, to generalnie mogłabym z takiej ulgi skorzystać. Więc pytanie, czy gdzieś tam ustawodawca nie przemyślał jakby wszystkich aspektów, gdzie będzie w różnych możliwościach kombinacji możliwość skorzystania dla innych osób, czy to też jest pod kątem takim, żeby ktoś ewentualnie do nas zupełnie obcy też przyjechał, a w sumie patrząc na tą taką, ja mówię na to ulga dla V I P-ów, nie? Czyli ten ryczałt od przychodów osób zagranicznych, no to być może zamysł jest taki, żeby to nie było tylko wróć do nas, ale też przyjedź do nas.
I to wtedy błędnie po prostu interpretujemy tą nazwę tej ulgi, de facto zwolnienia z podatku, tak, jako ulga na powrót. Faktycznie, no to tutaj, jeżeli to miałoby dotyczyć też tych osób z, tak jak wspomniałaś, czy Nowej Zelandii, Japonii, tak, to jest tak naprawdę skierowane nie tylko do tych naszych Polaków, ale innych obywateli. Tylko teraz moje pytanie jest takie, czy te osoby na pewno o tym wiedzą? Bo to taka zasadnicza, <laughs> zasadniczy punkt sporny mógłby się zdawać.
Ja że dlatego powinny być nie tylko takie ulotki wróć do nas, ale też takie ulotki w ogóle na tych, tak jak czasem reklamują niektóre kraje swoje, żeby przyjechać do nich na wakacje, to powinny być takie billboardy typu przyjedź do Polski, bo tutaj są fantastyczne zwolnienia z podatków, ale też generalnie właśnie pod kątem jakichś tam tych osób, takich powiedzmy celebrytów, prawda, czy to sportowych, czy to muzycznych, no to też trzeba byłoby po prostu im wytłumaczyć, ale z drugiej strony gdzieś tam wydaje mi się, jak tak rozmawiam też z osobami ze zagranicy, że jednak postrzegają tą niestabilność jako ten taki motywator do tego, żeby jednak powody podatkowe nie były tym największym motywatorem do przeniesienia się do Polski.
Żeby to nie był jedyny cel.
Tak.
Zatem proszę Państwa, te, jak również inne zmiany w naszym komentarzu P I T dwa tysiące dwadzieścia dwa. Na pewno omówimy wszystko dosyć szczegółowo. Będzie to praktyczny komentarz, komentarz z przykładami. Zapraszamy.